Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 773 odcinku, zaplanowanym na poniedziałek, 22 grudnia 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 773 streszczenie szczegółowe. Felip zostaje porwany. Ramon, Trini, Maria Luisa i Lolita na próżno czekają na niego przed pójściem do sądu na rozprawę Antonita. Wiktor upiera się, że stanie do pojedynku z pułkownikiem Valverde. Susana i Simon daremnie usiłują go od tego odwieść. Na rozprawie rzeźbiarz Sepulveda zeznaje, że nie zna Bellarmina, a oszustem jest Antonito. Blanka dowiaduje się, że tajemniczym ukochanym Olgi jest Diego. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela, i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38. W serialu Akacjowa 38 występują m.in.